Jedenasty tom, pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego. Rozmyślanie o sobie zaburza i poniża duszę. Ten, kto czegoś potrzebuje, myśli o sobie. Ten natomiast, który znajduje się w woli Bożej, jest w takim samym stanie co Jezus. Będąc bardzo zmartwiona brakiem mojego ukochanego Jezusa, modliłam się i wynagradzałam za wszystkich. W swojej skrajnej goryczy zwróciłam myśl ku sobie i powiedziałam: Jezu, zlituj się nade mną, wybacz mojej duszy. Czy Twoja krew i Twoje boleści nie są także i dla mnie? Czy dla mnie mają mniej wartości? Kiedy to mówiłam, mój ukochany Jezus powiedział mi z mojego wnętrza: Ach, moja córko, dlaczego rozmyślasz o sobie? Teraz się zniżasz. Będąc panią, uniżasz się do nędznego stanu błagania. Biedna córko, myśląc o sobie, zubożasz siebie, ponieważ przebywając w mojej woli, jesteś panią i sama możesz brać, co chcesz. Jeśli w mojej woli jest coś do zrobienia, to są to modlitwy i zadośćuczynienia za innych. A ja, najsłodszy Jezu, bardzo pragniesz, aby ten, kto się znajduje w Twojej woli, nie myślał o sobie. A Ty myślisz o sobie. Co za niedorzeczne pytanie. A Jezus, nie, nie myślę o sobie. Myśli o sobie ten, kto czegoś potrzebuje. Ja niczego nie potrzebuję. Ja jestem samą świętością, szczęściem, ogromem, wielkością i głębią. Niczego mi nie brakuje. Moja istota zawiera w sobie wszelkie możliwe i wyobrażalne dobra. Gdyby jakaś myśl mogła chodzić mi po głowie, byłaby to myśl o ludzkości. A ponieważ ludzkość przy stworzeniu odstąpiła ode mnie, więc pragnę, aby do mnie powróciła. I w takim stanie umieszczam dusze, które naprawdę chcą czynić moją wolę i chcą zespolić się w jedno ze mną. Czynię je paniami moich dóbr, gdyż w mojej woli nie ma niewolnictwa.
To, co jest moje, należy do nich, a to, czego ja pragnę, pragną także one. Jeśli więc ktoś czuje potrzebę czegoś, to znaczy, że nie przebywa w sposób doskonały w mojej woli lub co najwyżej zniża się, tak jak ty teraz to wręcz czynisz. Czy nie wydaje ci się dziwne to, że ten, kto zespolił się w jedno ze mną i utworzył ze mną jedną wolę, prosi mnie o litość, przebaczenie, krew i boleści, podczas gdy ja uczyniłem go Panem wraz ze mną? Nie wiem, jaką litość i jakie przebaczenie mam mu dać, gdyż dałem mu już wszystko. Co najwyżej powinienem się zlitować nad samym sobą lub wybaczyć sobie jakąś winę, co nigdy nie może nastąpić. Zalecam ci więc, nie wychodź z mojej woli i nie myśl o sobie, ale myśl o innych, tak jak to czyniłaś do tej pory. W przeciwnym razie zubożejesz i będziesz odczuwała potrzebę wszystkiego. Fiat.